W środę, dwudziestego sierpnia, odbyła się jesienna ramówka stacji T V N, na którą do Sopotu przybyły same wielkie nazwiska stacji. Byli to między innymi prowadzący Dzień Dobry w T V N, czyli Marcin Prokop, Dorota Wellman, Paulina Krupińska, Damian Michałowski, Sandra Hajduk, Maciej Dowbor. Nie zabrakło także uczestników odświeżonej wersji programu Afryka Express z nową prowadzącą Izabelą Krzan. Na ściance pozowała także Małgorzata Rozenek-Majdan, która już niebawem zadebiutuje z nowym programem Bez kompleksów. Z dziennikarzami rozmawiała również Martyna Wojciechowska, która promowała szesnasty sezon Kobiety na krańcu świata. No i nie zabrakło także Klaudii El Dursi, która miesiąc temu powitała na świecie swoją córeczkę i w rozmowie z mediami opowiedziała o nowej roli, bo pierwszy raz została mamą dziewczynki. Opowiedziała o nowej roli, opowiedziała o jej planach na przyszłość, o jej planach zawodowych. Redakcja Faktu porozmawiała także z szefową T V N-u, która opowiedziała o tym, na jakie format liczy w tym, w tym sezonie najbardziej. Opowiedziała też nieco o przyszłości Klaudii El Dursi i wiemy, w jakich, e, formatach będziemy mogli ją zobaczyć. Także, e, zapraszamy na stronę internetową fakt kropka p l i na nasze social media po więcej informacji prosto z Sopotu.